Geneza Dni Księstwa Kaliskiego rozpoczyna się od roku dwa tysiące czternastego, kiedy to Kaliskie Stowarzyszenie Koliber zorganizowało pierwsze obchody ku czci Bolesława Pobożnego. My czerpiemy z tradycji danego wydarzenia i organizujemy drugie Dni Księstwa Kaliskiego, czyli ogólnopolski festiwal plenerowy widowisk historycznych, który skupia się przede wszystkim na uczczeniu Bolesława Pobożnego oraz księżnej Jolenty, postaci niezwykle ważnych i istotnych z punktu widzenia nie tylko miasta, ale również całego regionu oraz nawet całego kraju, wspominając chociażby statut kaliski. Znajdujemy się pod klasztorem Ojców Franciszkanów na placu przy ulicy Świętego Stanisława, gdzie odbywa się wielki festyn historyczny. Mamy tutaj pokazy rycerskie Bractwa Rycerskiego, czy wiele kramów średniowiecznych, czy stoisk organizacji pozarządowych, gdzie młodzi uczestnicy wydarzenia mogą po prostu dobrze się bawić. Dzięki temu wydarzeniu chcemy przede wszystkim w cudzysłowie odkurzyć metrykę Kalisza jako najstarszego miasta w Polsce. Całe wydarzenie rozpoczęło się o godzinie dwunastej. Wyruszyliśmy z pochodem rycerskim spod liceum imienia Adama Asnyka. Na czele pochodu stanął sam Bolesław Pobożny wraz z księżną Jolentą. Przeszliśmy przez główny rynek i dotarliśmy aż tutaj, do placu przy ulicy Świętego Stanisława. Tutaj czekały, czekają na nas liczne koncerty zespołów muzyki dawnej, najlepszych w Polsce, chociażby Huskari, duet Zoriuszka, Brevis, czy potem o godzinie dziewiętnastej zespół muzyki dawnej Jericho.